Instalacja zbiornikowa na propan to system niemal bezobsługowy. Zamiast martwić się codzienną obsługą pieca, seniorzy mogą cieszyć się ciepłem bez konieczności jakiegokolwiek wysiłku. To nie tylko komfort, ale też pełne bezpieczeństwo. Nowoczesne systemy są projektowane z myślą o maksymalnym zabezpieczeniu. A co ważne, całą procedurą od projektu do odbioru technicznego zajmujemy się my, dzięki czemu nasi klienci nie muszą się niczym przejmować. Wielką zaletą posiadania własnego zbiornika jest możliwość samodzielnego wyboru dostawcy gazu. To znaczy, że jako właściciele zbiornika możecie kupować gaz tam, gdzie jest najtaniej. Daje to pełną swobodę i gwarancję, że zawsze będziecie płacić najniższą cenę rynkową. Wielu seniorów obawia się, że gaz jest niebezpieczny.
Nic bardziej mylnego.
Nasze instalacje są zgodne z najwyższymi standardami bezpieczeństwa, a gaz płynny pozostanie dostępnym i ekonomicznym źródłem energii na długie lata. Nie ma żadnych zagrożeń co do dostępności gazu. Od pierwszej wizyty do uruchomienia kotła proces trwa zwykle trzy do czterech miesięcy. My zajmujemy się wszystkimi formalnościami. Projekt, montaż i odbiory. Wszystko w jednym pakiecie. To my zadbamy o każdy szczegół, a Ty zyskujesz spokój i czas, który możesz wykorzystać na przyjemności.